Dzień dobry. Dziewiętnaste podsumowanie całkowite gry, tym razem w postaci filmu. Poprzednie całkowite podsumowania gry były w postaci, tak jak wcześniej omawiałem, wygenerowanych snapshotów H T M L z gry za pośrednictwem tutaj tego mm, przycisku oraz później odpowiedniego przetworzenia. Natomiast, tak jak widać, czternasty poziom, sto trzydzieści, ponad sto trzydzieści tysięcy expa. Jest to stan za chwi-, na, na moment po level upie. czterdzieści trzy tysiące, prawie czterdzieści trzy i pół tysiąca pokonanych potworów. No i jeśli chodzi o siłę, to dziesięć do osiemdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu punktów. Ilość stat pointsów potencjalnie do wykorzystania zbliża się już do trzech milionów czterystu tysięcy.